Dzień dobry, witam Państwa podczas szesnastego Europejskiego Kongresu Gospodarczego w Katowicach. Dzisiaj moim gościem jest wiceprezes P F R T F I, pan Piotr Kuba. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Proszę mi powiedzieć, panie prezesie, jak wygląda sprawa funduszy ekspansji zagranicznych w Polsce?
Panie redaktor, P F R T F I, czyli Towarzystwo Funduszy Inwestycyjnych należące do Polskiego Funduszu Rozwoju, zarządza dwoma funduszami ekspansji zagranicznej, przy czym należy pamiętać, że pierwszy fundusz ekspansji zagranicznej w zasadzie jest już w okresie dezinwestycyjnym, swój okres inwestycyjny zakończył w ubiegłym roku. W tym funduszu zrealizowaliśmy prawie dwadzieścia transakcji na łączną kwotę finansowania z funduszu łącznie prawie sto milionów euro. Przy czym jeżeli dodamy udział polskich firm, które również współinwestowały razem z funduszem, albo odwrotnie, fundusz inwest-, współinwestował z polskimi partnerami, dodamy do tego jeszcze finansowanie bankowe, które też w niektórych projektach się pojawiało. Wówczas ta kwota łącznych inwestycji, w których brał udział fundusz pierwszy, to trzysta milionów euro. Teraz mamy w okresie inwestycyjnym, czyli tym okresie, gdzie fundusz alokuje pieniądze na nowe projekty. Tym funduszem jest Fundusz Ekspansji Zagranicznej dwa. On powstał właśnie dlatego, że w tym pierwszym funduszu no, widzieliśmy potrzebę ze strony polskich przedsiębiorstw do tego, żeby taki instrument ze strony państwa wsparcia inwestycji zagranicznych, bezpośrednich inwestycji wychodzących, skierowanych w kierunku przejęć zagranicznych bądź też inwestycji typu Greenfield, żeby takie środki ze strony państwa były asygnowane jako właśnie element wsparcia inwestycji zagranicznych wychodzących. Jest wiele badań naukowych, które wprost wskazują na korzyści wynikające dla państwa, które, które wynikają z realizowanych przez polskie firmy czy, czy narodowe firmy ekspansji na rynki zagraniczne. Prawda? Nasza gospodarka wyrosła na inwestycjach bezpośrednich przychodzących, kiedy to zagraniczne podmioty inwestowały w polskie fabryki. Natomiast, jak mówię, te badania, o których, o których wspomniałem, one są dostępne na naszych stronach. Myślę, tam można wejść i zerknąć sobie również, jak, jak to, jak to wygląda. Te badania wskazują jednoznacznie, że warto wspierać państwo, warto wspierać przez państwo inwestycje wychodzące, bo one również budują bogactwo właśnie polskich firm. Więc fundusz drugi, który zaczął Swoją politykę inwestycyjną, czy realizację swojej polityki inwestycyjnej w zeszłym roku. Już ma na swoim koncie dwie transakcje, one się zamknęły w zeszłym roku. No i w tym kontynuujemy kolejne projekty, więc widać, że ten element, czy ten apetyt polskich przedsiębiorstw A na wychodzenie za granicę, na kapitałową ekspansję zagraniczną, B na korzystanie z tych instrumentów, które są na rynku dostępne, żeby wesprzeć sobie, żeby wesprzeć się również w zakresie możliwości dodatkowych środków finansowych i realizować ekspansję kapitałową, że ten apetyt jest.
A proszę mi powiedzieć, czym powinny się kierować te firmy, które chcą wychodzić na rynki międzynarodowe?
Wyjście kapitałowe na rynki zagraniczne jest tym takim, powiedziałbym, najbardziej zaawansowanym, najtrudniejszym elementem rozwoju firmy. Do tego firma, można tak oczywiście kolokwialnie czy w uproszczeniu powiedzieć, powinna dojrzeć, tak? Czyli w pewnym sensie decyzja do, dotycząca wyjścia na rynki zagraniczne musi wynikać z pewnej dojrzałości organizacyjnej, z modelu biznesowego i z długoterminowej strategii. Nigdy nie można pomijać aspektu właśnie długoterminowej strategii i w jaki sposób ekspansja kapitałowa, ekspansja zagraniczna wpisuje się właśnie w długoterminową strategię wzrostu, na ile zagraniczne przejęcia mogą być metodą na pokonywanie barier wzrostu. Niektóre przedsiębiorstwa w swoim modelu biznesowym mogą takich barier wzrostu na przykład na rynku krajowym nie napotkać. Ich strategia może w ogóle nie zakładać wyjścia na rynki zagraniczne w sposób kapitałowy, mogą realizować w sposób e, e, bez konieczności tych takich inwestycji zagranicznych eksport, prawda? Czyli ekspansję zagraniczną w tej najprostszej, najbardziej powszechnej formie, czyli formule eksportowej, bez konieczności zagranicznych inwestycji. Ale jest wiele przedsiębiorstw, wiele przykładów przedsiębiorstw, gdzie na pewnym etapie po rozwoju eksportowym przychodzi moment, kiedy napotyka pewne ograniczenia i ekspansja zagraniczna, przejęcie zagranicznej firmy jest metodą na pokonanie tych ograniczeń. No oczywiście klasycznym przykładem jest przejęcie zagranicznego dystrybutora albo sytuacja, w której bardzo ciężko budować biznes niejako od zera, jak w formule, powiedziałbym, startupu na zagranicznym rynku, dlatego że napotyka się szereg barier lokalnych. Przejęcie lokalnej firmy, która na przykład ma patenty, ma pozwolenia, ma pewne relacje biznesowe, to pozwoli już na niejako skokowe zwiększenie skali biznesu. Ale jak mówię, element decyzji dotyczącej ekspansji zagranicznej musi wynikać z długoterminowej strategii przedsiębiorstwa i ze świadomej decyzji dotyczącej tego, na ile ekspansja Jest sposobem pokonania barier wzrostu, a to oczywiście wymaga długoterminowego, perspektywicznego spojrzenia na to, co robi firma, jak robi firma i jakie są wyzwania. Mamy na przykład, e, e, mamy przykłady firm, które stosują ekspansję zagraniczną, kapitałową ekspansję zagraniczną jako sposób ucieczki do przodu wobec tych wyzwań, które, e, ak-, które aktualnie e, firma widzi, że w perspektywie trzech, pięciu lat mogą znacząco e, negatywnie wpłynąć na aktualny model biznesowy. I wtedy ta świadomość, to długoterminowe, strategiczne myślenie i świadomość, że przejęcia konkurentów może niekoniecznie w-, dokładnie z tej samego, z tym samego miejsca w danej branży, ale troszeczkę z boku, prawda, poszerzając ofertę produktową, czy dokonując pewnej integracji horyzontalnej, że jest to metoda na zaadresowanie potencjalnie przyszłych problemów, które już widać na horyzoncie, ale to właśnie wynika z tego spojrzenia strategicznego, tego długoterminowego zerknięcia, jak wyglądają trendy w branży, jak wyglądają, jak wygląda dynamika ogólnych zmian czy długoterminowych trendów, jak transformacja energetyczna, jak sztuczna inteligencja, jak transformacja cyfrowa. No to są te, te długoterminowe trendy, które w różnych niejako podwymiarach czy podwątkach dotykają w zasadzie każdego przedsiębiorstwa i z tym przedsiębiorstwa muszą sobie radzić. I na to odpowiedzią może być również ekspansja kapitałowa, ekspansja zagraniczna.
W takim razie proszę mi powiedzieć, jak wygląda sprawa firm, które są już na tej arenie międzynarodowej?
Na przykładzie, na przykładzie tych firm, które już z Funduszem Ekspansji Zagranicznej zrealizowały swoje zagraniczne przejęcia czy, czy zagraniczne transakcje bezpośrednich inwestycji kapitałowych, można powiedzieć, że radzą sobie dobrze, wręcz doskonale. Mamy przykłady firm, które dzięki wykorzystaniu e, instrumentów e, Funduszu Ekspansji Zagranicznej były w stanie dokonywać większej liczby transakcji, bardziej intensywnie realizować swój program inwestycyjny i budować swoją wartość, budować zagraniczną obecność. I mówiąc krótko, piąć się po tych szczeblach, powiedziałbym, próbując osiągnąć skalę czegoś, co nazywamy czempionem. Oczywiście dla wszystkich kwestia czempiona, czy może inaczej, dla, w takim powszechnym rozumieniu czempion, bycie czempionem to jest bycie powszechnie rozpoznawalną firmą przez bardzo wielu ludzi, w szczególności przez konsumentów. Natomiast mamy szereg, mamy takie pojęcie ukrytego czempiona, hidden champion. To dotyczy firm, które w bardzo wąskich branżach, w wyspecjalizowanych branżach są podmiotami dominującymi albo jednym z trzech, czterech w zakresie światowego biznesu w tej właśnie wąskiej branży. Więc udało nam się dzięki, czy tym firmom udało się dzięki wsparciu również Funduszu Ekspansji Zagranicznej, no budować tą potęgę i zostać takim czempionem ukrytym czempionem, mało rozpoznawalnym, ale w szczególności właśnie w te, tej wąskiej branży osiągnąć wysoką pozycję z punktu widzenia pozycji numer jeden, czy numer dwa, czy numer trzy w danej branży.
A są jakieś dane, które mówią o tym, ile te inwestycje e, miały jaką wartość?
Według stanu na koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, według N B P, bo takie dane mamy dostępne, stan należności, tak to się formalnie nazywa, stan należności polskich firm względem podmiotów zagranicznych wynosił sto trzydzieści miliardów złotych. Zakładam, że na przestrzeni dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku kolejne transakcje, no w szczególności w funduszu również ekspansji zagranicznej zrealizowane, dołożyły do tego stanu kilka miliardów złotych, więc zakładam, że około stu czterdziestu, stu trzydziestu pięciu, stu czterdziestu miliardów złotych to jest stan należności polskich firm wobec czy, czy, czy względem podmiotów zagranicznych, czyli to, to pokazuje tą skalę polskich inwestycji zagranicznych wychodzących. Natomiast no, pamiętajmy też, że jeżeli chodzi o intensywność czy, czy, czy powiedzmy poziom, no jesteśmy niewątpliwie tutaj, um, jest to skutek może albo znaczy efekt budowania naszej bazy kapitałowej przez dwadzieścia czy trzydzieści ostatnich lat, prawda? No nie możemy się porównać do tych przedsiębiorstw, czyli skali ich inwestycji, do tych przedsiębiorstw, które działają na rynkach międzynarodowych dekadę albo nawet dużo więcej lat, więc ta budowa kapitału to rozpoznawanie potrzeb, o których mówiliśmy wcześniej, prawda? Czyli budujemy firmę, rozglądamy się na rynku polskim, identyfikujemy bariery i postrzegamy, jakie metody ekspansji, czy, czy jakie narzędzia, jakie sposoby uniknięcia tych ograniczeń. Na początku jest to oczywiście eksport, a później ekspansja kapitałowa jako metody rozwiązywania czy pokonywania ograniczeń związanych z, z lokalnym rynkiem.
I panie prezesie, bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Państwu dziękujemy bardzo za wysłuchanie rozmowy.
Dziękuję.